Jak tniemy jednoroczną lawendę? Tak naprawdę o wiele prościej niż pięcioletni krzak. Tu nie ma, tu nie ma problemu, że, żeby ją trzeba podciąć, żeby powietrze wpływało. Ona jest na tyle mała, że jakby no nie potrzeba większych zabiegów, ale trzeba pamiętać, że też ją trzeba przyciąć. Między innymi po to, żeby ona się rozrastała nam w duży krzak, a nie rosła wzwyż. Więc yy, podcinamy ją bardzo delikatnie, ewentualnie coś tam suchego wycinamy. Więc tak, możemy sobie ją delikatnie rozchylić, ale nie połamać. Ucinamy wszelkie suche gałązki, które nam przez zimę gorzej przezimowały. Ale tu na przykład w tym miejscu widać, że tu cała gałązka jest sucha. I tak naprawdę z dołu odbija zielone, więc spokojnie można całą, całą suchą gałązkę wyciąć. Tak naprawdę nie ma się czego bać, bo tylko zrobimy dobrze naszej małej lawendce. No i na koniec, tak jak mówiłam, najlepiej sobie wziąć w rękę, przycinamy końcówki. Właściwie same czubki. Tu nie ma konieczności cięcia, nie wiem, dwóch, trzech centymetrów, po prostu musimy jej przyciąć czubki. Widzimy, że ona już się zieleni, za chwilę będzie jeszcze bardziej zielona. Przez zimę ona się robi szara i to nie ma się czym przejmować, to jest taki urok lawendy. Więc nie wpadać w panikę, jak przez zimę się zrobi szara. Ona na pewno nie przemarzła, tylko po prostu zmienia kolor. I tak przygotowany nasz mały krzaczek zostawiamy. On sobie już będzie radził. Wiadomo, jeśli go wsadziliśmy w ziemi, to trzeba trochę wokół niego wypielić, żeby chwasty nam tutaj w niego nie weszły i go nie zagłuszyły. Ale on też za chwilę puści łodygi, więc to, co będziemy chcieli zbierać, to i tak będzie na takiej wysokości, a nie na ziemi. Wiosenne cięcie lawendy, czy to małego krzaka rocznego, czy też pięcioletniego, bądź też jeszcze starszego, jest konieczne. Tak jak czasami przy jesiennym cięciu możemy sobie coś tam odpuścić, jeżeli zbieraliśmy kwiatki. Natomiast wiosenne cięcie jest obowiązkowe. Tak więc jeśli masz lawendę, nie ma mrozów, jest fajny, słoneczny dzień, albo przynajmniej Z małym wiaterkiem. To jest idealny moment, żeby ciąć lawendę. Na pewno nie można jej ciąć, kiedy pada, kiedy jest mglisty dzień, bądź też jeśli zapowiadane są opady na następny dzień albo wieczór, tak? Więc yy, on, on po prostu krzaczek musi sobie spokojnie wyschnąć, te łodygi ucięte muszą też sobie obeschnąć, żeby żadna choroba się nie wdała w lawendę. To tyle, jeśli chodzi o cięcie jednorocznej lawendy. Cięcie starszego krzaka, pięcioletniego, bądź też jeszcze starszego, znajdziesz na innym filmie na YouTubie. Przy okazji zapraszam do polubienia, do subskrypcji i polubienia mojego profilu na Facebooku Danowiec. Tam oprócz zabiegów pielęgnacyjnych roślin ozdobnych i nieozdobnych i leczniczych jest wiele produktów typowo naturalnych, bez konserwantów, bez chemii, więc zapraszam.